Istnieją kolory włosów, które mogą dodać Ci dziesięć lat, nawet jeśli masz idealną skórę. Dziś ujawnię Ci pięć odcieni, które postarzają Twoją twarz, gasną Twój wzrok i obniżają Twoją elegancję. Ale pokażę Ci również, które sprawiają, że wyglądasz młodziej, promiennie i wyrafinowanie. I uwaga, ponieważ błąd numer jeden widzę cały czas i jest tym, który najbardziej niszczy wizerunek, nawet u kobiet o bardzo dobrym stylu. Zostań do końca, jeśli chcesz, aby Twoje włosy stały się najlepszym sprzymierzeńcem, aby wyglądać młodziej, bez operacji czy filtrów. Odcień numer pięć. Czarno-niebieska lub głęboka czerń. Czy kiedykolwiek zdarzyło Ci się spojrzeć w lustro i zdać sobie sprawę, że chociaż Twoje włosy są idealnie ułożone, coś w Twojej twarzy już nie świeci jak wcześniej, królowo? Możliwe, że kolor Twoich włosów gra przeciwko Tobie, zamiast podkreślać Twoją urodę. Czarno-niebieska lub głęboka czerń może być eleganckim i atrakcyjnym odcieniem, ale z biegiem lat ten kolor może stworzyć zbyt silny kontrast z Twoją dojrzałą skórą, podkreślając zmarszczki mimiczne, cienie pod oczami i nadając twarzy twardszy i postarzały wygląd. Gdy włosy są bardzo ciemne czarne, generują agresywny kontrast ze skórą, która zmiękła z czasem. Ten brak harmonii między odcieniem włosów a twarzą modelowaną przez lata może sprawić, że rysy będą wyglądać twardziej, a w niektórych przypadkach udaje się nawet podkreślić każdą oznakę zmęczenia lub starzenia. Ponadto czerń może być bardzo nieprzychylna, jeśli nie jest utrzymywana z blaskiem i w idealnym stanie, ponieważ może zatrzymać naturalny blask, który ma Twoja twarz. Alternatywa. Jeśli kochasz mieć ciemne włosy, ale chcesz uniknąć efektów, które może wywołać czerń, polecam wybrać cieplejsze i mniej kontrastowe odcienie. Ciemny brąz, czekoladowy lub średni brąz są idealne do złagodzenia tego silnego kontrastu między Twoją twarzą a włosami. Nawet ciemny mahoniowy, jeśli chcesz dodać ciepła. Średni kasztanowy, idealny do zachowania ciemnego odcienia bez twardości czerni. Ciemny mahoniowy, opcja, która zachowuje głębię, ale bez twardości. Chociaż głęboka czerń zawsze była synonimem elegancji, ma tendencję do tworzenia twardszego wyglądu i postarzania twarzy poprzez generowanie silnego kontrastu, który podkreśla zmarszczki mimiczne. Cieplejsze brązowe odcienie natomiast łagodzą kontrast i przynoszą świeżość twarzy, rozjaśniając ją i podkreślając naturalność Twojej dojrzałej skóry. Nie zapomnij, nie chodzi o to, aby porzucić swój ulubiony kolor, ale delikatnie go dostosować, aby Twoje włosy i twarz pracowały razem w harmonii, dając Ci świeższy i młodszy wygląd. Podoba Ci się te porady? Wtedy skorzystaj z mojego podręcznika Bardziej elegancka niż kiedykolwiek. Kompletny przewodnik do odnowienia Twojego wizerunku.
Link jest w opisie. Odcień numer cztery. Platynowy lub bardzo jasny blond. Teraz porozmawiajmy ze szczerą szczerością. Królowo, na przestrzeni lat wszystkie używałyśmy blondów w pewnym momencie naszego życia. Ale z upływem dekad zdałyśmy sobie sprawę, że niektóre odcienie już nie pasują nam jak wcześniej. Chociaż platynowy blond to błyszczący, nowoczesny i pełen charakteru kolor, może być trudnym do utrzymania odcieniem, a z czasem może nie być tak korzystny jak kiedyś. W miarę starzenia się nasza skóra się zmienia, mięknąć i traci swój naturalny kontrast. Platynowy blond, gdy nie ma odpowiedniego odcienia lub niezbędnego kontrastu, może sprawić, że twoja twarz będzie wyglądać matowo, bez życia i nieco zmęczona. Ponadto platyna ma tendencję do podkreślania zmarszczek i niedoskonałości, co nie jest efektem, którego chcemy. Dlaczego tak się dzieje? Platynowy blond, będąc tak jasnym kolorem i bez żadnego typu odcienia, może stworzyć wrażenie, że twarz wygląda płasko lub bez energii. Ponadto, ponieważ ten odcień odbija światło tak intensywnie, może sprawić, że wszelkie niedoskonałości lub oznaki starzenia się skóry są bardziej widoczne. Również utrzymanie tak jasnego blondu wymaga dużo wysiłku, ponieważ ma tendencję do szybkiego blaknięcia i może stać się matowe, jeśli nie jest odpowiednio pielęgnowane. Alternatywy. Jeśli kochasz blond, ale nie chcesz, aby twoja twarz utraciła świeżość, polecam wybrać cieplejsze i bardziej naturalne odcienie. Miodowy blond, złoty blond lub szampański blond to doskonałe opcje dla dojrzałej skóry. Te odcienie nie tylko odbijają światło w bardziej miękki i naturalny sposób, ale także przynoszą ciepło twarzy, sprawiając, że twoja skóra wygląda jaśniej i zdrowiej. Ponadto są łatwiejsze w utrzymaniu i mniej szkodliwe dla włosów. Inną opcją byłoby wybranie średniego blondu lub ciemnego blondu, które nie tylko przynoszą światło, ale także uczucie miękkości i świeżości, co bardzo dobrze uzupełnia odcienie dojrzałej skóry. Te odcienie również oferują bardziej harmonijne przejście z korzeniami, co ułatwia utrzymanie, ponieważ nie chodzi tylko o odcień, ale o to, co mówi o tobie. Odcień numer trzy. Żywe czerwienie. trzydzieści lat temu myślałyśmy, że czerwień sprawia, że wyglądamy zmysłowo, młodo i nawet atrakcyjnie. Żywe czerwone odcienie, takie jak wiśniowa czerwień lub bordo, mogą być nieodparte i pełne energii. Ale gdy nadchodzi dojrzałość, te tak intensywne odcienie mogą zacząć grać przeciwko tobie. Chociaż te kolory mogą wydawać się idealne dla odważnego looku, z upływem czasu mogą konkurować z własnymi rysami twarzy, przyćmiewając naturalną urodę twojej twarzy.
Żywe odcienie mają tendencję do podkreślania niedoskonałości i akcentowania drobnych zmarszczek, zamiast je łagodzić. Ponadto ten typ czerwieni ma tendencję do szybkiego blaknięcia, co oznacza, że wymaga stałej konserwacji, aby pozostać żywym. Kolor czerwony w swoich bardziej intensywnych tonach, takich jak wiśniowa lub bordo, może być tak atrakcyjny, że przyćmiewa rysy twarzy, odbierając im znaczenie. Ten typ kolorów, choć imponujący, nie zawsze faworyzuje dojrzałą skórę, ponieważ może sprawić, że twarz wygląda bardziej zmęczona lub twardo. Ponadto żywe czerwienie zwykle szybko blakną, co oznacza, że będziesz potrzebować regularnych retuszów, aby je utrzymać dobrze, co może być niepotrzebnym wysiłkiem. Rozwiązanie. Jeśli kochasz czerwone odcienie, ale szukasz czegoś łagodniejszego i bardziej korzystnego dla dojrzałej skóry, polecam wybrać miękką miedź, brąz z ciepłymi refleksami lub złocisto-czerwonawy. Te odcienie przynoszą ciepłą jasność twarzy, nie przeciążając jej. Miedziane i ciepłe odcienie są idealne, ponieważ naturalnie uzupełniają dojrzałą skórę, nie podkreślając niedoskonałości. Ponadto brązowo-czerwonawy lub ziemisto-czerwony to również doskonałe opcje, ponieważ zachowują ciepło czerwieni, ale z znacznie bardziej subtelnym i eleganckim akcentem, który nie konkuruje z rysami twojej twarzy. Inne opcje dla ciebie, królowo, jeśli chcesz zachować elegancję, mogą być miękka miedź, dodaje naturalnego ciepła, harmonizując z rysami i dojrzałą skórą. Lub nawet brąz z ciepłymi refleksami, idealny do dodania ciepłej nuty, nie będąc tak dramatycznym jak intensywna czerwień. Nie zapomnij, nie tylko dadzą ci świeży i młody wygląd, ale będą również łatwe w utrzymaniu i znacznie bardziej harmonijne z dojrzałą skórą. Odcień numer dwa. Sztuczna szarość lub ciemny grafit. Szarość. I nie mówię o twoich pięknych, siwych włosach. Mam na myśli sztuczną lub ciemny grafit, który stał się bardzo popularnym kolorem, szczególnie wśród tych, którzy chcą szybko przejść do wyglądu białych włosów w salonach piękności. Jednak gdy ten kolor jest noszony w zbyt ciemny lub sztuczny sposób, może sprawić, że twoje włosy stracą życie i świeżość, zmniejszając jasność twarzy. Chociaż szarość jest eleganckim kolorem, teoretycznie, gdy jest noszona w zbyt ciemnych odcieniach, może nadać twarzy twardy i ciężki wygląd. Ciemnoszare lub grafitowe odcienie, choć nowoczesne, często nie faworyzują miękkości i jasności, której pragniemy w dojrzałej skórze. Ciemnoszare odcienie mają tendencję do pochłaniania światła, tworząc brak naturalnego blasku. To może sprawić, że twarz wygląda bardziej matowo i bez życia, szczególnie jeśli skóra straciła część swojej witalności z czasem.
Ponadto ciemna szarość, choć elegancka, może sprawić, że rysy wyglądają twardziej i może zmniejszyć miękkość twarzy. Brak odbitego światła może również sprawić, że każda oznaka starzenia się lub niedoskonałość jest bardziej widoczna. Refleksje na temat siwych włosów. Czy kiedykolwiek zatrzymałaś się, aby pomyśleć, że siwe włosy są prawdziwym odzwierciedleniem twojej historii? Każde siwe pasmo opowiada przeżyte doświadczenie, historię, która doprowadziła cię do bycia mądrą i silną kobietą, którą jesteś dzisiaj. Chociaż często czujemy się zmuszone je ukrywać, prawdą jest, że siwe włosy mogą być jedną z naszych najpiękniejszych i najpotężniejszych cech, jeśli przyjmiemy je z miłością. Z czasem włosy się zmieniają i gdy siwe włosy zaczynają się pojawiać, wiele z nas ogarnia strach przed utratą młodości lub przed wyglądaniem na starsze. Ale rzeczywistość jest taka, że siwe włosy mogą podkreślić twoją urodę w elegancki, wyrafinowany i unikalny sposób, szczególnie jeśli zdecydujesz się ich nie ukrywać, ale przyjąć je z dumą. Siwe włosy są żywym dowodem na to, że przeszłaś drogę pełną nauki i doświadczeń, które cię ukształtowały. Chociaż farbowanie na szaro jest opcją, lepiej jest pozwolić swoim włosom naturalnie wybielić lub ewoluować w stylu sól i pieprz. Te kolory nie tylko mają bardziej naturalny i harmonijny wygląd, ale są również bardziej korzystne. Krok w kierunku naturalnej bieli lub soli i pieprzu to znacznie łagodniejszy proces niż farbowanie włosów na sztuczną szarość. Naturalne szarości nadają nutę eleganckiej dojrzałości, podczas gdy sztuczne mogą sprawić, że twoje włosy wyglądają twardziej, z mniejszą ilością życia i mniej świeżym wykończeniem. Czasami im bardziej farbujemy włosy, tym bardziej starzejemy duszę. Odcień numer jeden. Płaskie włosy bez odcieni. Czy kiedykolwiek zdałaś sobie sprawę, że twoje świeżo pofarbowane włosy, gdy są całkowicie płaskie i bez odcieni, wydają się pozbawione życia? Solidny i jednolity kolor może wydawać się prostą i praktyczną opcją, ale bez odpowiedniej głębokości może sprawić, że twoje włosy będą wyglądać matowo, ciężko i bez ruchu. Gdy nie ma odcieni refleksów lub subtelnych świateł, włosy tracą witalność i świeżość, co może sprawić, że twoja twarz wygląda matowo i monotonnie. Ponadto, bez wymiaru, który oferują refleksy, włosy mogą wyglądać statycznie i bez energii. Włosy bez odcieni mają tendencję do dawania wrażenia ciężkości, ponieważ nie mają głębokości ani ruchu. Ten płaski efekt może sprawić, że twarz wygląda bardziej postarzale i bez światła. Ponadto całkowicie jednolite włosy mogą podkreślać niedoskonałości, a rysy mogą stracić swoją naturalną definicję.
Bez gry świateł i cieni, którą przynoszą refleksy, kolor włosów może sprawić, że cały zespół wygląda twardziej i mało dynamicznie. Moja rada. Kluczem jest dodanie miękkich refleksów, dyskretnych świateł lub odcieni, które przynoszą głębię i wymiar. Subtelne refleksy mogą nadać włosom ruch, sprawiając, że wyglądają lżej i z większą objętością. Na przykład brąz z ciepłymi refleksami, ciemny blond ze złotymi odcieniami lub nawet ciemna czerwień z miedzianymi refleksami mogą przynieść znacznie więcej dynamiki Twoim włosom bez utraty naturalności. Te odcienie nie tylko dodają świeżości, ale także łagodzą zmarszczki mimiczne, oferując młodszy wygląd. W zależności od podstawowego koloru Twoich włosów, możesz wybrać refleksy w jaśniejszych odcieniach. Chociaż czujesz, że wyraźne rozjaśnienia nie są dla Ciebie, pasemka lub cienkie pasma są doskonałą opcją do stworzenia bardziej dynamicznego looku bez radykalnej zmiany podstawowego koloru. W przeciwieństwie do dużych refleksów, pasemka to małe sekcje włosów lekko rozjaśnione w kolorze, które przynoszą jasność bez zmiany bazy. Ten typ koloryzacji jest idealny do ożywienia jednolitego odcienia włosów, a najlepsze jest to, że wygląda niesamowicie z Twoją naturalną bazą siwych włosów. Inne opcje, jeśli jednak wolisz zachować solidny kolor, upewnij się, że wybierasz odcień, który ma niewielką wariację w swojej bazie. To zapobiegnie temu, aby Twoje włosy wyglądały płasko i bez życia. Ciepłe, ciemne brązy z kilkoma miękkimi światłami mogą stworzyć iluzję pełniejszych i bardziej dynamicznych włosów. Nawet ciemnoczerwone odcienie, ale z miedzianymi refleksami. Solidny kolor włosów może czasami wyglądać płasko i bez życia, co sprawia, że brak blasku jest jeszcze bardziej zauważalny. Królowo, ważne jest, aby zawsze dodawać objętość przy korzeniach. To doskonały sposób na poprawę wyglądu Twoich włosów. Nie tylko nadaje ruch, ale także sprawia, że refleksy i światła we włosach wydają się bardziej podkreślone. Wskazówka: użyj piany zwiększającej objętość lub sprayu z wodą morską, aby nadać ciało włosom bez ich obciążania. To podniesie Twój wygląd i sprawi, że kolor nie będzie wyglądał tak płasko. Jeśli wolisz bardziej profesjonalne wykończenie, cięcie warstwowe może również pomóc w dodaniu objętości i ruchu, sprawiając, że Twoje włosy wyglądają świeżej i dynamiczniej. Dzięki tym szczegółom Twoje włosy będą miały ruch i świeżość, których potrzebujesz, aby odmłodzić swój wygląd, nie tracąc swojej esencji. Wniosek. Jeśli dotarłaś do tego miejsca, napisz w komentarzach: jestem wyjątkowa i specjalna, abym wiedziała, że jesteś częścią społeczności kobiet, które świecą własnym światłem. To, czego nauczyłaś się dzisiaj, to tylko początek. Mój podręcznik, bardziej elegancka niż kiedykolwiek, nauczy cię, jak się ubierać według twojego ciała, jak wybrać swoje najlepsze kolory i wiele więcej.
Link jest w opisie i tylko pierwsze, które go kupią, otrzymają go ze wszystkimi ekskluzywnymi treściami, ponieważ zasługujesz na to, aby wyglądać jak królowa.